Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Lufty, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Farming Simulator 2013. Jest dzisiaj ze mną Johnny, człowiek, którego lubimy męczyć.
Elo.
Jest Chmielu.
Elo.
Siema.
Jest jeszcze jeden członek gangu Albanii, Umcek, jeden z moich widzów. Chyba go nie ma.
<laughs>
Dzień dobry.
A, o, dzień dobry. No.
Johnny, w Anglii jesteś?
No.
Po lewej stronie jedzie jakiś ziomek, tam jest traffic mod, jakbyś nie wiedział. O Jezus Maria, za szybko.
Wyprzedzałem auta.
I tak, dzisiaj zajmiemy się sytuacją następującą, czyli nasze krowy potrzebują jedzenia i świnie. Dlatego postanowiliśmy, że damy im trochę tego czegoś do spełnienia.
Johnny, daj mi pierwsze jechać. I możesz mi rozłożyć przy okazji.
Dobra.
Lalalala. Chyba...
Dlaczego mi się traktor nie chce odpalić?
Czekaj, bo mi...
Podnieś stopkę. Musisz podejść do tego.
Teraz powinno już być.
Jedź za mną.
A! Traktor nie ma paliwa! Houston! Spoko, dobrze wiedzieć.
Współczuję Luftiemu.
Dobra, se poradzę.
<laughs>
<laughs> No ładna ta łąka.
Nie tak szybko, bo ja jadę 10, 9.
Ja jadę 14. Na jedynce.
A.
No, dobra, mamy jakiś traktor? Tu mamy chyba gdzieś.
Weź 30.
No, 30 muszę podjechać i muszę to zatankować mu. Dodam pierdnął se. Nie tak głośno.
Nie.
Oj, ma mały problem pod górkę z podjechaniem.
<laughs> Ja dwójkę włączyłem i wjechałem.
Teraz na trójce postaram się.
Kto ma problem?
Ja. On mi nie chce podjechać.
O masz.
Ale podjechał.
To... A to co?
Na trójce musicie podjeżdżać, tak.
Nie, ja na dwójce podjeżdżam.
A trawę do przyczepy samozbierającej, czy do...
Na belki będziemy i nie będziemy owijać, tylko będziemy robić ten. Owijać będziemy zboże.
A będziesz robił belki jednak, a nie kostki?
Nie, belki okrągłe będę robił krownem.
O, to fajnie.
Potem będziemy zbierać je. No. Ogólnie zajmiemy się teraz tym, czym...
Będziemy sadzić trawę.
No ty już posadziłeś trawę raz.
A my będziemy kosić trawę, no. O, gdzie ja zaparkuję tą talerzówkę? O Jezu, jak mi się spać chce. Przepraszam. Tak to jest, jak się za dużo alkoholu pije, no. A mówili, nie pij, jak jesteś młody, to nie posłuchałem się.
Aha, stoję.
To cię popchnę.
Nie.
Nie pchajcie się, chłopaki. Nie w tym wieku.
Za młody jest.
Przyjdzie na to czas, że będziecie się i pchali, no. Teraz tak, gdzie tu się podczepia ciebie? Tutaj chyba się podczepia ciebie.
Ale Johnny zostawiłeś.
Zaraz się zawrócę.
Tylko Johnny, pamiętaj, że istnieje coś takiego jak paliwo.
No wiem, mam 122 litry.
No. A, no a widzisz? Na włączonych chudach jednak się gra.
On go na włączonych, ja na wyłączonych.
Już pamiętam po ostatniej 30.
Gdzieś jakiś traktor chodzi. No mi się wydaje.
Za szybko jedziesz, Johnny.
Na czwórce jadę.
Ile jedziesz?
Jeszcze siewnik na środku.
Teraz 17.
Siewnik.
Za szybko jedziesz. Bardzo za szybko.
Kochani, widzicie, żeśmy tu posiali pola poza odcinkiem. Udało się nam to wysiać. Przeleciał ten taki wielki siewnik, który się nazywa helikopter i nam to posiał. No i tak siał z nieba i żeśmy posiali pole, no. Aż Chmielu musiał się zmutować, bo hajs się zgadza. I gang z Albanii. I Smurf. I zarejestrowany antyawk. Mały Johnny, powiedz, co tam u ciebie było, jak cię nie było, no?
Kompa miała awarię.
A co ci się stało?
Problemy z kartą graficzną i z wirusami.
Przegrzewała ci się?
No. I tyle wirusów, że komp mi się nie chciał uruchomić.
O ma.
O Jezu.
Teraz mam Windows 10 i chodzi wszystko perfekcyjnie.
O kurde.
Jeszcze lepiej. No wybór niesamowity ci powiem, że i dokonał wyboru perfekcyjnego.
No.
Kuzol informatyk powiedział, że to będzie najlepsze.
Windows 10. Na pewno.
To ten informatyk jest...
Dziwny. Siódemka nie, dziesiątka będzie lepsza po paru patchach dopiero.
No.
Nie no, LS mi chodzi fajnie. Nie laguje mi.
Ale LS, ale...
Czy ja gram coś więcej oprócz LS-a i CS-a?
W LSA.
No.
Nie wiem, nie obchodzi mnie, w co to grasz.
No nie, tym bardziej.
Co robisz?
Kata się opuszcza.
Teraz mu walnę, ten kto jeździ za mną.
Kto wie, czym się przemienia na ten?
Na...
Pracę.
Podchodzisz chyba do tej.
R z tyłu, następne koło?
Nie, bo nie pamiętam, co się wciskało.
Albo N. N albo M, tak ci powiem, tak ci tylko powiem, bo inaczej nie wiem.
Aha. Zaczep w lewo, zaczep w prawo.
Ale...
To nie to chyba.
<laughs> Żale się wkurza i bardziej mu ten, od góry wycina.
A czemu?
Nie wiem dlaczego.
Bo jeśli chcesz zrobić?
Co?
Źle, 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 Luxi.
To źle. Czekaj, dobra, czekaj, dobra. Odczepię i chyba od tej strony to zrobię.
Dobra, już masz.
A, no mówiłem!
No! No!
Mówiłem, że to tak działa, to nie.
I musisz opuścić koła.
Co ty mi nie powiesz? To wiem, jak się robi.
Zona, nie wyjeżdżaj mu tak do góry.
No już tyle skończyłem.
Wy tak to wszystko... A, tam, no dobra.
On tak wycinał, nie ja.
Wycinał. Wycinać to ty se możesz w majtkach. Las. <laughs> Żartowałem. Heheszki. A co ty, Johnny, że się przerzucił na gang z Albanii?
No.
Gang z Albanii?
No. Tak trochę.
Wiesz, co się dzieje z tego picia z gangu Albanii?
Nie wiem, co się dzieje, ale widziałem ten.
Dobre. Bardzo dobre.
Nie pij tego gówna.
Widzę, że sobie dodał tutaj, wiesz. Gdzie masz te ikonki, no nie, gang z Albanii. <laughs>
Ja nie mogę dodać, za dużo ikonek mam.
Haj się zgadza.
Ja ZW.
No spoko. Umcek poszedł na ZW. Ale fajnie wygląda ten skin przerzucany na tego tutaj. Na tej zgrabiarce kołowej.
No.
Szkoda, że nie ma tej zgrabiarki, że takiej, co jest podczepiana na ten.
Jaka?
Taka, co podczepiasz do... Czterogwiazdowa, co podczepiasz z tyłu do tego.
Na podnośnik.
Na podnośnik, no.
Aha.
Jest taka. Tylko jej nie ma tutaj w tym. W farmingu nie widziałem, czy w 13 jest.
Ty tam chyba nie podjedziesz.
Kto, ja? Ja nie podjadę, ze mną się nie napijesz.
Aha, kostka została jedna.
Powróciłem.
No, kostka została i ktoś kostkę chciał wykosić.
<laughs> Zony.
A gdzie ten mały Johnny poleciał?
Idę po widły wziąć kostkę.
<laughs>
No spoko.
Się szybko przebiegnę.
Ty będziesz biegał jutro do szkoły.
No nie na wstecznym, bo mi się psuje wtedy. No kurwa, stój, ręczny. Ale jaja, puściłem gaz i mi zjechało.
<laughs>
Ty, jakie jaja, ty. Co noob team.
Co ci zjechało?
60.
Tego szukasz, że
Puściłem gaz i pod górę nie wjechała i zjechała w dół. No.
Gdzie tą kostkę ci położyć?
Rozrzuć ją może tutaj.
Okej.
Rozetnij ją. Aha. Więc to by było na tyle.
Johnny to dokończy. Stanął mi na środku.
Ciekawe, czy ja wyjadę pod górę teraz.
Widzę, szedłem odnieść.
Jednak nie, chyba nie wyjadę.
To 30 tam wyjeżdżała.
Nie wiem, co tam wyjeżdżało i nie chcę wiedzieć.
Miałeś tam dokończyć, no ale okej.
Jak ja tutaj nie daję rady.
Taki lichy sprzęt.
Ta, lichy, ty jesteś lichy, w majtkach masz licho. Mówili, kuźwa, kup se normalny traktor, to nie. A tutaj normalnie, żem wyjechał.
Johnny, skąd ten kawałek tutaj, okej?
Co?
Ten kawałek co tu jest obok mnie.
No okej, dobra, to zaraz tutaj pojadę.
Bo ciebie nie było i musiałem to przeciąć.
No okej.
Dobra, Oj!
No problem.
A nawet trochę za bardzo żem przyspieszył te ruchy swoje.
Rób od góry lepiej.
No ja dojeżdżę, no już nie przejmuj się, no. Nie płacz, nie płacz. Muszę w tą stronę chyba jeździć, będzie lepiej. Trochę nieprzepisowo, no ale spoko. A że się tu omijaki zostawili. Jezu.
Pan czeka. Jakie to tam ma? 4, 6, 0, 0, 0, 8, 8 chyba.
12, 13, 11. Heszkę, meszkę, hiri, heszkę, meszkę, hiri. Myszki, szyszki, ale waliby. Siere, were, coś tam, testoste, coś tam, coś tam.
Brawo będziesz miał. No i co potem?
Oddaj mi mikrofon.
Nie mam mikrofonu. <laughs> Daj tam mi mój mikrofon.
Gdzie pieniądze zaraz?
Gdzie są Marian? Gdzie są moje pieniądze zaraz?
Poszły na drogę. Właśnie Mariana z nami nie ma.
Kuźwa, jak miłość nie obejrzę, no. I co teraz?
Ej, na internecie zobaczysz.
Cięcie.
Dobra, koniec odcinka i do oglądania się.
To teraz nie ma.
Jest, bo jest powtórka, ja wczoraj nie oglądałem. Rozumiesz to?
Od wczoraj były nowe odcinki?
Tak.
Boże! Na internecie zobaczysz.
Rozumiesz to? Zniszczyło to mój dzień dziecka, no. Bo nie, bo wczoraj ważniejszy był PGR. Tak, widzowie.
I tak się skończy na tym, że...
Że Hanka wstanie z grobu i znowu pilnie w karton.
Że nie pooglądali
No, teraz po mleku.
Teraz po mleku. Teraz Hanka będzie w kartonach po mleku.
Ale pytanie, czy Marianowi jest, że go nie ma.
Mówię, rodzice go biją, no.
Może lubią.
Czekaj, zadzwonię na policję.
Nie zadzwonić.
Dzwoń to na policję.
Nie jesteś taki odważny.
Ale ja jestem odważny.
Nie zrobiłbyś tego, nigdy.
Nie podpuszczę cię, ale tego nie zrobię.
Nie podpuszczaj mnie, bo ja jestem głupi i ja mogę to zrobić.
Nie mam mowy. No nie podpuszczam.
Jak będzie po alkoholu, to może tak.
Nie, jakbym wiedział, gdzie mieszka, to bym powiedział.
Kończysz to?
Może.
Ej, dzień dobry. Chciałem zgłosić cię napaść. Mój kolega jest bity w domu. <laughs>
On by chyba by cię zabił.
No. Ale nie, no to trzeba być już posranym gościem, żeby tak zrobić.
Albo zadzwonić na pogotowie i powiedzieć, że się ma raka dupy. Byli tacy odważni.
Ale co, może przecież mandat dostanie 600 zł i się nauczy.
No.
Tam ile.
No tylko powiesz parę słów.
Za to, że powiedziałeś, że masz ból dupy. A ty czego jeździsz w koło jak ten, jak baletnica?
Raka.
Uprawiam jak.
Prawie jak baletnica to było. Taki balet, balet łabędzi.
Złe wspomnienia z tą łąką mam.
<laughs> To tam, gdzie ktoś kazał mi kupić to.
Jeszcze jedna łąka gdzieś kosimy, czy
Tak, tak jeszcze jedno.
Tak, jedź do mnie. Ona jest bardzo wielka.
No, tak.
jeszcze większa?
Tak.
I tam niektórzy mają złe wspomnienia, bo...
Bo ktoś mnie zmusił.
Ja, kto cię zmusił? Sam żeś chciał.
Nikt mi tego nie udowodni.
A potem trzeba płacić alimenty.
No właśnie. Raz puścił węża ze smyczy i potem do tej pory płaci alimenty. Nie wiem dlaczego, ale po słuchawkach tych zaczynają mnie uszy boleć.
Johnny, ile paliwa masz, żeby ci nie zabrakło?
107.
Ciekawe, ile ja mam paliwa.
Ja nie wiem, mam chudy wyłączone i mam na to.
A spokojnie 70 mam. Kuźwa, znowu pojechałem nie w tą stronę, ale dobra już. Może wyjadę tym razem.
Ty tak szybko jedziesz. I zostawiasz.
Powoli jadę.
Ta, widziałem to, widziałem to.
17 to powoli.
Wow.
To takiej kosarce.
No i znowu nie mogę wyjechać.
Jechać z holem?
No przydałoby się. Nie wiem, czy jest kupione, ale chyba jest. No nie podjadę, no. A nawet nie będę wysiadał, bo znowu zjadę w dół. A nie kupionego to teraz kupię.
Może wziąć mój ciągnik.
Nie wiem, czy mam jechać po hol?
To nic ci nie da.
Tego dużego Ursusa.
Ta, duży Ursus do przewracarki, to już nie przesadzajmy, no.
Prędzej ten twój.
Jest kupiony ten, gdzieś tam musi leżeć.
Czy mam jechać?
No jedź! Obudził się król Albanii.
Który Albanii jest tylko jeden.
Ja?
Nie.
Nie.
Mały Johnny?
Tak.
Nie, Popek.
Tak. Popek to taki, tak.
Popuść, czy to ty?
Popek z niego to taki z niego król Albanii jak ze mnie Adam Małysz. O! Jest Chmielu. Chmielu tam gdzie kupione jest. Stoi.
Mhm.
Masz?
Jadę!
No jedź. Cieszę się, że jedziesz.
Szerokiej drogi.
Już czas? A! Jedzie przez środek pola, ty zasiane pola, ten przez środek pola jedzie.
To jest sianek?
No.
To nie wiedziałem.
No to już wiesz.
Jego? Nie. Po co się przejmować?
<laughs> No właśnie. Moje? Nie.
Ale za moje. I co?
Ja to tylko robię.
I komu łyso?
Mi nie.
No.
Pytaj się, bo mam włosy na głowie. O, trzeba było obornik by było wyrzucić tu.
Ja tak samo.
Heszkę w meszkę, siriwiri. A jednak zapieprza tym traktorem, ty. O mi jaki robi jak pierun. Ale zapieprza.
Nie jego pole.
No tak, nie jego pole, ale mój sprzęt. A ten sprzęt nie kosztował 2 złote.
Da ci swój sprzęt.
Tak.
Heszkę w myszkę, heszkę w myszkę. Albo heszkę w myszkę. Jedziesz?
Jadę.
Bo gang z Albanii już się niecierpliwi. On się opierdzielasz cały czas.
Ja się nigdy nie opierdzielam.
Chmielu, pokazać ci coś?
Nie!
<laughs> Jeszcze raz? <laughs>
Co wy sobie tam pokazujecie?
Chciałem trafić w chmiela, żeby poleciał do chmur.
A później ciągnik zrestartować by trzeba było.
Nie da się zrestartować.
Nie da się tu restartować.
Sprzedać.
Jak on mija, je!
<laughs> Stanął dęba! Co?
Ale mu nie ma co stanąć.
Co?
Nic.
Włosy na głowie.
On ma nawet dwa włosy na głowie.
Kury. Pomać.
<laughs> Trafił we mnie jakiś goj. Heszkę w myszkę.
Mielu, bo premii nie będzie.
O. Juch.
To nie mój traktor. Rozwali go, to będzie miał za swoje.
W co ten Juchi gra?
Ja po Gothicu jedynce dajesz Gothica dwójkę, czy nie?
Tak, ale Noc Kruka. I chyba wersja ta HD, postaram się ją załatwić.
A trójkę też będziesz dawał, czy?
Oj. Trójkę też, tak.
Nie.
Tylko rozszerzoną edycję i dodatkowymi misjami. Piątkę wciśnij.
Nie piątkę, to jest na dziewiątce.
Mówisz?
Czekaj, o, o, o!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Ej! Serio?
<laughs>
Serio?
Jak nie możesz mnie podciągnąć, to serio, pod górę nie możesz mnie pociągnąć?
Takie coś to jest, czekaj, to jest...
Masz turbo tam jakieś, czy coś? To kurde!
To masz ręczny zaciągnięty, czy co?
Dawaj teraz. No to nie ma ręcznego. Wjeżdżaj.
Michu!
Dobra, puść. Odczepiaj.
Ale sam podjadę!
Jakiś samodzielny.
<laughs> Jak leci do tyłu.
No co mam ci zrobić? Świata przecież nie zbawia.
Chmielu, a ty jaką masz rangę w CS-ie?
G2.
Gold 4.
Ale się długo jej nie będzie miał, spokojnie.
Nie gram teraz specjalnie, bo spadnę inaczej. Powiedziałem, że dopiero będę grał jak...
Czekasz, żeby ktoś cię wykierował?
Nie. Czekam na...
Tak, bo przecież go wykierowali z tego golda, ty chłopie.
Nie!
Tak. Nie.
Pytanie, kto by miał mnie wykreować? Ciężko.
A ty, Lufty, jaką masz rangę?
G12. Skrzyżowane te, trójkąciki te.
Czyli kałacha.
No a jak? Global Elite.
Nie, to jak mówi Spike Global Elite.
No, <laughs> Global Elite. Elite Globale.
A jaką ma rangę? G4. Czekaj, GS6.
S3 chyba miał.
Silver chyba 5 jeszcze.
O kur...
No jest.
Ale wam powiem, że najlepsza broń w CS-ie to jest Bizon.
Silver 5 ma.
Gdzie? Ta, Bizonem to ty se
O jest.
Nie.
możesz. Kopać.
Ja miałem Ace'a Bizonem.
Ja też ci zrobię Ace'a AWP, no i co?
Wiesz co możesz widzą?
<laughs> Full auto za WP.
Ja nie umiem AWP w ogóle grać.
No chłopie.
Ale ono mija. O Jezu Chryste. Panie.
Jezu Chryste, Jezu.
Dla mnie AWP to jest największy koszmar.
AWP?
A WP jest najlepsza.
No. Ja albo Bizon, albo P90, albo UMP.
AWP
Oj.
Tak grałem tylko Silvery.
kampić na daście i dziękuję.
Ten tylko grałem Silverem, no w sumie.
Bo ile razy widziałeś, żeby Silver grał?
No w sumie jesteś silverem, to co się dziwić, to.
On nie jest w ogóle rangi nimo.
Kto nie ma rangi?
Unranked.
Ja mam już Silvera szóstkę.
Jaką?
I mam bana na 7 dni.
Jak można bana dostać tego, to ja nie rozumiem.
Za to, że jest nobem,
No
Za cheaty.
no.
za dużo kikowałem innych osób.
Uuu.
Jak kikowałeś innych osób? Nie da się kikować innych osób. Ty,
No da się,
Da się.
musisz głosować.
żeby wyrzucać gracza. No głosować. Za dużo razy
Głosować.
No i za dużo razy robił, żeby głosować.
głosowałem.
Co ty gadasz? To można tak?
No mogę ci nawet wysłać link, zdjęcie tego.
No idź zobacz sobie.
Nawet nie wiedziałem, no. Nie wiedziałem, że to można być takim nobem.
Nie podpuszczam cię, ale tego nie zrobisz.
To nie wiedziałem, że można być takim nobem, no.
I pokikujesz ludzi.
Ja zawsze wrzucam tych najlepszych koksów z drużyny. Żeby mieć gdzie też, żeby móc też pograć.
<laughs> Żeby otwierać.
Czemu ja nie gram ze silverami?
Bo silvery to silvery.
Bo jesteś goldem.
On jest takim goldo silverem, wiesz. Chmielu potrafi być dobry jak gold, a potrafi być chujowy jak silver.
Szczerze, ja bym tego Silvera nie
Jak mi się nie chce, to tak.
Zależy, jaki ma dzień.
miał, ale dzięki roli ja bym mam tego Silvera szóstkę.
Wykreował.
No. Tylko wiesz, Rola też ma haksy. Na tym jednym koncie zrobił sobie film z haksami.
No. Jakąś serię z tego chyba robi.
Rola? Kto to jest?
Nagrywałem z nim kiedyś.
Nie znam. Nie znam, nie słyszałem o nim.
Nie no, ale on dużych haksów miał nawet na to, żeby ludzi wykrywać. Miał na tym chciałby jednym.
Tego... Jak się nazywa?
Ulhaka.
Nie Wallhack, to
<laughs> Wallhacka. Że wykrywać ludzi, wallhacka.
na mapce, kurde, że widać.
No nawet tego cheata miał u siebie na tym filmie. Tak to nie gra na cheatach, bo ma kałacha, na którym nie gra na cheatach. Żal konta mu.
Mi też by było z Alkonta?
Najlepiej to mieć Silvera 1 i koksić.
No niesamowicie.
Najlepsze gra na tym Unrankedzie.
Ja można spać Silvera 1?
Nie.
Można do Unrankeda, jak się nie gra.
Nie można do Unrankeda właśnie spadć.
Ale jak nie będzie grał, to przecież mu usuną rangę.
Nie.
Nie da się. Czytałem to na internecie. Na CSGO.
Tak se chmielu dopisuj, kurwa.
Do S1 można spaść. Ale do
Kurwa,
Ty żeś kiedyś czytał.
Unrankeda nie.
ale to nie wiem, jak to można spalić do Silvera. To chyba trzeba być kijowym takim właśnie. Nie wiem, jak to można w Silverze grać.
No, to już grał.
Normalnie.
Tam grałeś.
Ale to nie grałem na tym globalu i cały czas z goldami grałem, no nie?
Zawsze zamykam.
To wiesz, ja nie miałem na przykład, jak Unrankedy miałem, to miałem zawsze goldy były.
Kierowane.
Nie było czegoś takiego, raz miałem gościa z Kałacha na Unrankedzie, ale to nie wiem dlaczego.
Bo grałeś z nami.
Nie no, to wtedy z wami nie grałem. Ale był jakiś gościu z Kałacha, co był ten. Co... Nie wiem co on tam. Ale naprawdę był kurwa miał Kałacha. Bo był i Gold 4 był i ktoś tam jeszcze był. To wtedy co grałem z...
Lufty, a my jeszcze dzisiaj będziemy prasować to?
Tak, na pewno. A ciekawe kto to pozgrabia.
Zoby.
Ja mogę.
Widłami będziemy układać.
Rowerem chyba.
Ja mogę układać waliki.
Ja będę beliki układał.
I taczkami.
Dobra, ja prasuję.
I taczkami.
Jak on zapier... Czemu ty kręcisz kółko jak baletnica?
Może lubi balet. No.
Omija omijaka.
No właśnie i tak, kochani, tym pozytywnym akcentem dzisiaj zakończymy dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku dalej sianobranie. Już kuźwa, żem wyjechał pod górkę.
<laughs>
Dziękuję. To by było na tyle. Do zobaczenia. Na razie.
Narka.
Na razie.